Co to się wydarzyło? Ile osób obejrzało poprzedni film? Ile osób, jak na oczywiście moje zasięgi, bo tak ogólnie to, to nie jest jakaś wielka liczba, ale dla mnie to jest mega krok milowy i pojawili się też nowi subskrybenci, których bardzo serdecznie witam. No, dziękuję, dziękuję, że jesteście. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o mnie i o tej konfiguracji, w której się znajdujemy, to odsyłam do pierwszego filmu, który się pojawił na tym kanale, czyli do, do pilota. A my jedziemy dalej, kurczę. Za ciosem.
W jednym z poprzednich odcinków, a dokładniej w tym z naszego pobytu na Costa Brava, pokazywałam Wam, jakie tam są piękne, szerokie, piaszczyste plaże. I mówiłam o tym, że te plaże różnią się od plaży w Nicei, które są raczej węższe i kamieniste. A dzisiaj zabiorę Was na jeszcze inną plażę, za centrum handlowym Cap Trois Mille. To centrum nie znajduje się już w Nicei, a za lotniskiem i za wylotem rzeki Var w miejscowości Saint-Laurent-du-Var. I właśnie za tym centrum jest bardzo ładna, szeroka plaża. Także można przed zakupami albo po zakupach się tam wybrać. Myślę, że jest to ciekawa opcja. A przy samym centrum handlowym znajduje się też polski akcent. Także zapraszam ze mną. Było wspaniale.
No ale obiecałam Wam polski akcent. Oto i on. Przy dwóch z wyjść z centrum handlowego Cap trois mille można zobaczyć rzeźby autorstwa polskiego artysty Mirosława Struzika. Ta, którą tu widzicie, to dmuchawce, a tutaj już druga rzeźba, czyli Bąblowy Las. Stoi ona tutaj od października dwa tysiące dziewiętnastego roku i pięknie się prezentuje zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy, kiedy jest podświetlona. Wracamy już do domu oglądać ceremonię pożegnalną Rafaela Nadala na Roland Garros. I jeszcze takie coś po drodze. Powiedzcie mi, czemu tu są dziury w balkonach? W poniedziałek Monako budzi się do życia po Grand Prix. Taki tłok w porcie jest chyba tylko w dwóch przypadkach. Pierwszy z nich to właśnie Grand Prix Formuły jeden, a drugi to Monaco Yacht Show. I właśnie w poniedziałek wszyscy od samego rana ruszają do porządkowania. <laughs> Te tiry, które tu widzicie, zabierają różne rzeczy przywiezione na eventy, a reszta będzie zbierana przez kolejny miesiąc, dwa. Będą powoli znikać trybuny i inne konstrukcje i wszystko wróci do normalności. Tutaj nie wiem, czy to dobrze widać, ale normalnie się utworzył korek jachtów do wypłynięcia z portu. Tyle ich tu się nazjeżdżało.
Nie wiem, czy już o tym wspominałam. Mówiłam na pewno o tym, że jeżdżę na rowerze, ale nie wiem, czy wspominałam o tym, że robię sobie różne treningi, żeby się podtrzymać w aktywności fizycznej z uwagi na siedzący tryb życia w pracy. No, z tymi treningami, no to wiadomo jak jest. Jest zapał, a później on trochę zawsze opada. Ja mam taki patent, że jak mi opada zapał i myślę sobie, że nie chcę mi się już robić tych treningów, że trochę się to zrobiło nudne, mimo że za każdym razem staram się, żeby to był inny trening. To jest w ogóle wszystko w takiej wersji domowej ćwiczenia z YouTube'em, ale jak mi opada zapał, to staram się wymyślić coś <laughs> nowego, żeby um, tą energię przywrócić. I zazwyczaj to jest zaopatrywanie się w jakiś gadżet, który mi pomoże odświeżyć relacje ze sportem. Czyli kupuję sobie, nie wiem, jakieś nowe spodenki, albo nawet skarpetki nowe, albo jakiś gadżet do treningów, nie wiem, cięższe hantle, nowe gumy. A ostatnio już miałam taki trochę kryzys z jeżdżeniem na rowerze, bo robi się coraz cieplej. A ja wracając z pracy od dworca mam około dwa i pół kilometra jazdy ciągłej pod górę. No i to jest bardzo męczące, szczególnie jak się robi ciepło, gorąco, upał. I już troszeczkę to zaczyna się pojawiać. Jak tak jadę te dwa i pół kilometra pod górę, no to po prostu zdycham. I mam zawsze przy sobie wodę, natomiast wyciąganie, zatrzymywanie się w czasie tej jazdy pod górę, wyciąganie wody z plecaka, żeby się napić i znowu musieć jakby się rozpędzić pod tą górę, wydawało mi się na tyle problematyczne, że de facto nigdy tego nie robiłam, chyba że musiałam się zatrzymać na, na światłach. Dojeżdżałam do domu już taka naprawdę zdychająca. I ostatnio wpadliśmy w ogóle w jakiś wir um, kanałów na YouTubie um, vanlife'owych, gdzie ludzie pokazują swoje życie w vanach przerobionych na kampery. Zastanawiałam się długo, dlaczego mnie to fascynuje, bo to nie jest jakiś tryb życia, który ja bym chciała mieć. Natomiast oczywiście odwiedzają piękne miejsca, więc na pewno ten aspekt, ale chyba też to, że ludzie potrafią na tak małej przestrzeni się tak świetnie zorganizować. I trochę mm, to pokazuje, jak niewiele nam do szczęścia potrzeba, szczególnie jak ja pracuję w Monako i widzę, jak ludzie ciągle więcej, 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 nowe samochody, kolejna biżuteria i jeszcze więcej torebek. I potem oglądam sobie takie życie vanlife'owe, gdzie ludzie są naprawdę szczęśliwi, a tak naprawdę mają bardzo niewiele, bo tak naprawdę niewiele nam potrzeba. W każdym razie dygresja niepotrzebna, zupełnie niepotrzebna ta dygresja, no ale już poszło. Może to wytnę, zobaczymy.
W każdym razie, łącząc te dwa tematy, van life i moja jazda na rowerze i zdychanie z powodu braku wody. Bardzo często te osoby, które mają kanały na YouTubie, te van life'owe, to są ludzie, którzy jeżdżą w różne piękne miejsca i tam sobie na przykład idą na hiking, mm, w teren i u nich zobaczyłam, że mają takie worki z wodą w plecaku, z których wystaje rurka i im tu wychodzi, więc nie muszą ściągać plecaka. W ogóle sorry, patrzę się w ekran, czy ja Wam tu dobrze pokazuję. I nie muszą sobie ściągać plecaka, nic wyciągać, tylko po prostu chce im się pić. Od razu mają wodę przy sobie. I kupiłam sobie to ustrojstwo. I teraz, ym, no, będę tak jak oni. I już nie będę zdychać po drodze, tylko będę, yy, będę mogła sobie pić w każdej chwili, jak mi się zachce. Myślę, że to będzie game changer. No i co? No i oczywiście to powoduje, że znowu mam ochotę jeździć na rowerze, znowu mnie to kręci. Taka mała rzecz, bo to jest najtańszy worek z Decathlona. Ym, działa, więc chyba lepszy mi jest niepotrzebny. Yy, a zrobił robotę i mnie zachęcił znowu do, do tej aktywności. Ale skoro jesteśmy przy wodzie, to nie sposób nie powiedzieć o czymś jeszcze. Ja to w ogóle mam trochę spóźniony zapłon, że o tym mówię teraz, jak już przez całą Polskę się przetoczyła ta afera i już jakby wszystko zostało powiedziane. Otóż Doda wprowadziła linię swoich suplementów i o szkodliwości promowania brania suplementów na rzecz realnego leczenia się z choroby pod opieką specjalisty, no to już się wielu lekarzy i dietetyków klinicznych wypowiedziało, więc jakby w to nie będę wchodzić. Ale chciałam powiedzieć o czymś innym, a mianowicie Doda na swoich social mediach, reklamując te suplementy, wielokrotnie wymienia ich nazwę, które wymawia jako Dodadu. Ciekawostka. Drugi człon nazwy tej firmy pochodzi od francuskiego słowa woda. I zapisuje się je, no w tym przypadku z przedrostkiem D, apostrof E A U. Jest to bardzo specyficzne słowo w języku francuskim, dlatego że zawiera ono trzy samogłoski E, A, U, natomiast czyta się tylko jedną i nie jest to żadna z nich. Bo wodę czyta się O, czyli na przykład um, szklanka wody to będzie un verre d'eau, a na przykład karafka wody, co może Wam się przydać, jak będziecie w restauracjach, bo we Francji w większości restauracji można poprosić o karafkę wody yy, i to będzie za darmo kranowa yy, i to się mówi une carafe d'eau.
Nie wiem w sumie czemu. Nikt tego nie sprawdził, używając francuskiego słowa w nazwie, jak się je w zasadzie czyta. A może ktoś to sprawdził, ale w każdym razie nikt Dodzie nie powiedział. I no takie tak śmiesznie to brzmi. No gdyby chciała wymawiać tą nazwę prawidłowo, no to powinna powiedzieć Dodado. Jeśli chodzi o francuskie słowo, które czytamy w sposób zbliżony do du, no to na przykład słowo zapisane tak, które y, oznacza słodki albo miękki, łagodny, miły, taki przyjemny. No ale Doda chyba chciała nazwać jednak swoją firmę od wody. Nie wiem, czy to ma nawiązywać do tego, że te suplementy działają trochę jak homeopatia. Nie wiem, czemu akurat woda została wybrana na to słowo, ale jest to wspaniała okazja, żeby się czegoś dowiedzieć. W ogóle to jest fascynujące, jak wiele liter Francuzi używają w zapisie, a jak niewiele potem wymawiają. I właśnie świetnym przykładem jest słowo woda, czyli po prostu o. Żeby się tak podtrzymać, to znowu powiedziałam podtrzymać, no nie. Żeby się podtrzymać. Kurde, znowu nie mogę z tego, no. Podtrzymać. Kurde, może to dlatego, że zmieniłam dzisiaj nakładki? Czy ja mówię rano o godzinie dwunastej? Ja nie, uciekło mi słowo. Jak to się nazywa ta pamięć wody? Nie, czemu ja teraz myślę o hipoglikemii? Hipochondria? Nie. Człowiekowi słowa uciekają po pobycie za granicą. Muszę jeszcze więcej czytać. Homeopatia.
Nie, znowu zrobiłam to samo. Jakim cudem?